Prezentacja Volvo V70. Model poliftowy, wyjątkowy, bo to R-DESIGN oryginalny. Kolejny R-DESIGN w naszej ofercie. 2011 rok. Pełny, 2,5 turbo, Flexi Fuel, 231 koni. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, kolor czarny. Pełny R-DESIGN, czyli mamy alufelgi 18 cali R-DESIGN, spoiler, podwójny wydech, zawieszenie niższe, wstawki przy lusterkach i w przednim zderzaku. No i oczywiście grill, no i całe wnętrze, tak? O czym za chwilkę. Tutaj mamy na boczkach dodatkowe przeszycia skóry, sportowe nakładki na pedały, kierownica R-designowa, niebieskie zegary, dwukolorowa tapicerka, skrzynia manualna, sześciobiegowa, auto ma przebieg 261, wszystko serwisowane, 4 fotele podgrzewane, zestaw Bluetooth. Tak to wygląda. Bardzo fajny, zadbany samochód. Wyjątkowa wersja. Bardzo rzadko spotykany model auta w manualu z tym silnikiem. Dwa komplety kół na zimę 16 cali, bardzo ładne felgi, niezniszczone, oryginalne. Opony z kolcami, kolce można powyciągać. Na lato 18 cali. Co ważne, tutaj są nowe opony, nówki 2019 rok. Także nie trzeba będzie na pewno wymieniać przez dłuższy czas. Samochód w granicach, cena będzie w granicach 44. Egzemplarz cały w oryginale, nigdzie nie malowany, bezwypadkowy. Cena nie 44, tylko w granicach 46, przepraszam, po wszystkich oponach, bo to jest 2011 rok. Ale oczywiście do negocjacji, także zapraszamy.